O, Mietek wyskoczył. Leci, leci. Gdzie on leci? Mietek, po co tu przyleciałeś? Okno jest w drugim kierunku. Mietek! O, Mietek reaguje. O, bo kotek tu przyszedł. Idź się przywitaj. Idź się przywitaj. Idź się przywitaj. No idź. No idź. No nie bądź taka, no. Nie chcesz się przywitać, tak? No idź, idź. O. O. Powiem, jedyny plus tego Mietka fajny, że tak o, sam wraca. Sam wie, że trzeba się wygrzać, o. Bardzo, bo był w trasie teraz. Wrócił, wygrzeje się, najadł się. No i dzień ma zaliczony po prostu. O, to jest jego cały dzień. Mietka. Miecio. Miećko. O, jaki fajny.